Ło, idziemy oglądać mecz. Manda, ale jest już dziewiętnasta, trzeba spać. Uuu, przecież o dziewiętnastej się nie śpi. Co mówiłaś, bo mi się śniły kolorowe misie. Ach. Ło, idziesz ze mną oglądać mecz czy nie? Manda, mówiłam ci, że idę spać. Ale jest popcorn, nawet dwa. No to jak? Czy ktoś powiedział popcorn? Yy, idę. Um, do którego pokoju? Dać tu. Ale wiesz, ten mecz będzie na komputerze. Wszystko mi jedno, na popcornu zrobię wszystko. No to chodź, usiądź sobie. Strzela! Lewy, ja cię już nie lubię. To nie jest lewy. To jest Cristiano Ronaldo, Manda. To jest lewy! Ło, no weź. Manda, ale to jest Cristiano Ronaldo, ja lepiej się znam. Nie, bo to lewy jest. Lewandowski, no wiesz, który. Nie, to jest Cristiano Ronaldo. Mhm, tak, na pewno. A tak w ogóle to gdzie ten nasz popcorn? Yy, już się robi. A. No dobra. Strzelaj! Je! Gol! Ała! Za drużyny Cristiano Ronalda! Mm. No co? Jesteś głupia, Ło. No Manda, nie mów tak o mnie. A w ogóle patrz, jaki to jest bałagan. Nieważne. dwadzieścia minut później. Weź, dwadzieścia minut to ten popcorn się nie robi. Ym, bo trzeba go kupić, on się robi w fabryce. Co? Idziesz teraz po popcorn? Wiesz, boję się wychodzić w nocy. No chyba, żeby była tu mama. No! Manda! Idę spać. Ty to jesteś. Ej, trzeba to posprzątać. Ja w takim bałaganie nie zasnę. Czekaj, tylko zrobię pauzę. No to posprzątamy ci to. Ale będę słuchać na Full, K- Full H D. Nie, bo będę chciała spać, a wiesz, już jest po ciszy nocnej. dziewiętnasta to nie po ciszy nocnej. Kochanie ło. Okej, już jest porządek. Idę spać. Dobranoc, Manda. Ło, ale jest bardzo wcześnie. Prawie dwudziesta. dziewiętnasta dwadzieścia. Czy tam trzydzieści. Ojejku, no to jest trzydzieści, jest w pół do. Wierzę, że to jest dla ciebie za duże. Pożyczyłaś to od Georginy. Manda, zamknij jadaczkę. Yy, sorry. Fu! Ło! Nie dość, że masz dziwne imię, to jeszcze się w Chinach urodziłaś i chińska jesteś. Manda, a ty jesteś taka mandziowata, jesteś mandzio. Ej, nowe słowo, mandzio.
E, to jest serio, faktycznie jakieś duże. Ej, wyglądam jak ten w sklepie, ten w Carrefourze. O Boże. Ach, muszę sobie to nałożyć. O. Yeah! W tym się ustać nie da. Kurde, no idę spać. Bo już jest prawie czterdzieści. Jest y, trzydzieści trzy. Jak zgaduję, oczywiście. Bo śpię na mokrym ręczniku. Co to jest za sen? Wilgotny sen. Strzelaj! Nie! Najgorszy mecz świata. Jestem dziewczyną, a lubię mecze. Manda? Nie. Manda może lubić mecze. Manda jest super. A Wu pochodzi z Chin, jest chińska. Śpi na mokrym ręczniku i ma jakąś za dużą tą... Nie! Jeden punkt do mojej drużyny! Ała! Mandziowata Manda. Przestań to powtarzać, Manda, przestań to powtarzać. Wu jest chińska i zaraz się rozpadnie. Przepraszam cię, Wu. Dobra, nieważne, czy przepraszać Wu, czy nie. A w ogóle Wu to jest chłopackie imię, Amanda to dziewczęce. Amanda to takie dziwne imię. Nieprawda, ładne. Że co, że ten piłkarz na flecie gra? Yy, lol? Czyli lots of love? Nie, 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 nie. Dobra, nieważne. Wow, nie wiedziałam, że to tak na górze się pokładało. Nieważne, dobra, oglądam. Tak, tak, tak. Blisko, blisko komputera. Blisko, blisko. Przez nią w ogóle nie zasnę. Yy, Manda, weź się uspokój, bo jak ja ci zaraz dam, no to źle będzie. Yy, ja jestem tu. Yy. <laughs> Miłej podróży! Weź się posuń, ło, ło! Zdejmij to cholerstwo. Ej, czym my teraz jedziemy? No jak to, czym? Windą? Ale patrz. Ktoś zostawił windę na dole. Kurde, pewnie ja zapomniałam. Mm, jak teraz co? Tu cały dzień, prze- tu całą noc prześpimy? Że co, że ja tu nie dam rady? No kurde, no muszę na dole. A w ogóle nie zatrzymałam meczu. A, muszę go obejrzeć. Ło, wstawaj, że ty chińszczyzno. Niewygodnie ci. No, z- złaź stąd. Ach, no trudno. Idę do tego zamkniętego pokoju. A! Okej. O, o, to się zamknęło! Ło, wstawaj! Ło, wstawaj! To się zatrzasnęło! Ło! Dziewczynki! Dziewczynki, gdzie wy jesteście? Ło, Manda, ło, Manda, Manda! Babciu, tu jesteśmy! Tylko Wu po prostu I nie chce mi otworzyć, a to się zatrzasnęło. Babciu, tu jesteśmy, tu na górze.
Uuu, Manda! Nie ma ich? Kurde! O, meczyk. Nie ma popcornu? Trudno. Pooglądam se meczyk. Dziewczynki, gdzie wy jesteście? Jak leci meczyk, to znaczy, że dziewczyny są w domu.
U, bo zaraz spadniesz. Tak się przesuwa, że spadniesz. Tak, tak, serek, serek, taki truskawkowy.
O, wow, to ty!
A, wy śpiecie?
U, ale ty o tej godzinie zawsze jesteś w łóżeczku. Przyszłam do was dzisiaj na nocowanko.
Ale babciu, ja już zasnęłam, ale spadłam. Bo Manda zostawiła windę na dole i nie mogliśmy zejść.
Dobrze, ale teraz się kładź do łóżeczka, bo już jest dwudziesta.
O Boże, dwudziesta! Duchy zaczną niedługo latać. Muszę zasnąć.
U, nie ma duchów. Dwudziesta to już trochę późna godzina, jak na takie piętnastolatki jak ty. Manda ma siedemnaście i ona może kłaść się też o dwudziestej. A w ogóle gdzie Manda? Eee, dobra, znajdzie się jeszcze, pooglądam sobie ten meczyk.
Babciu, tu jestem! Babciu, tu!
A! O, Manda! Wiedziałam, że ty tu jesteś.
No bo zostawiłam windę na dole, a U zasnęła, ja się zatrzasnęłam. No ale cieszę się.
Przyszłam do was na nocowanko.
O, fajnie babciu, ale nie masz gdzie spać.
A, mogłam wcześniej o tym pomyśleć. Trudno, ale już nie będę wracać do domu.
No chyba, że mnie podwieziesz. Nie, nigdy, ja już...
Ajajajajaj. Widzę, że sobie... Widzę, że tu macie ładnie.
I a dlaczego ja mam tak dziwnie na imię Manda, a Łuna nazywa się Wu? Ty nazywasz się Manda, ponieważ to bardzo, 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 bardzo stare imię i bardzo brzydkie, to znaczy bardzo piękne.
Nosił je kiedyś król Stanisław August. Nie, on tego nie nosił.
Psy. Babciu.
A Wu nazywa się Wu, bo to takie chińskie imię, a chińskie rzeczy szybko się psują, a Wu teraz się szybko zepsuła.
Ale że jak się zepsuła?
No wiesz, guziczek przystopuj gadanie i przystopuj chrapanie.
Babciu, ale ty też chrap- chrapiesz.
Dziecko, ja nie chrapię.
Nie mówiłam, że chrapię.